Cześć, witajcie serdecznie w nowym odcinku na kanale Gregor T V. Dzisiaj jesteśmy w studiu w Chojnicach, w domu towarowym Libera na trzecim piętrze, gdzie odbywa się sesja firmowa Gregor Media. Wszyscy zebraliśmy się tutaj specjalnie z całej Polski, zjechaliśmy, żeby właśnie odbyć sesję i tworzymy fajny content, później będzie integracja, także luźny vlog, zapraszam do oglądania.
Dzisiaj odbywa się firmowa sesja zdjęciowa, profesjonalna, z profesjonalnymi modelami.
Tak, najlepszymi.
Jest bardzo klimatycznie. No i cóż, obserwujcie, co będzie się działo. Prawie włosy i spójrz na mnie. Normalnie ten, masz twarz modelową. E, załóż ręce.
Ja w twarz Dominika mi przykleisz wtedy, dobra.
Ha!
<laughs>
Co się boisz? Kobra atakuje, kobra nie śpi. Dobra, jak jesteś już formalnie. A dobra, to sobie sprawdzimy najpierw coś.
Dobra, bluzę mam tam.
Tak to się robi, nie?
Tak.
Ono przepakowałem.
<laughs> Urosłeś.
A jak?
Dobrze robią chłopaki dzisiaj?
Dobrze chłopaki robią.
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Tylko cześć Julia, czym się zajmujesz w Gregor Media?
Jestem specjalistką do spraw marketingu.
Łukasz? Co robisz w Gregor Media?
E, montuję i robię grafikę.
A nagrywasz czy nie?
Nie wiem.
Michale, czym się zajmujesz w Gregor Media?
Ja robię to, co ty robisz teraz, czyli nagrywam video i je montuję.
To czekaj, to co lustro tu włączę.
Prezes Europy Logistic przed chwilą tutaj yy, szedł i mówił, że taki fajny film zrobiliśmy, że się aż wzruszył. Pozdrawiam yy, Europa Logistic.
Fajny ma pan aparat. A nie było bezprzewodowych?
Dzisiaj... Co?
Nie było bezprzewodowych aparatów?
Tylko przewodowe. Jak, jak, ja, jak jeżdżę na śluby, to, to ubieram na, na ten, jak na pielgrzymce.
No, chodzisz.
Taśma. Pierwszy, najważniejszy asortyment, asortyment fotografa.
Tak, żeby krępować ludzi.
Wspomaga w każdej sytuacji.
Jak trzeba komuś zamknąć usta. Zobaczcie, to możemy otworzyć.
Tak, dobrze.
No. Także dwa laptopy, dwie panie siadają, jedna na przykład się nachyla, zauważ, że ona może na przykład z jego...
To jest fotograf, D J, wszystko naraz.
Możemy się ogólnie też pozamieniać, nie? Na przykład na jednym ja siedzę, na jednym ja stoję.
Tak. Tak, dokładnie. Dokładnie. Siema Patryk, powiedz, czym się zajmujesz w Gregor Media?
W firmie Gregor Media zajmuję się automatyzacjami procesów biznesowych, które oszczędzają czas w waszych firmach.
Cześć.
Czym się zajmujesz w Gregor Media?
Robię strony internetowe.
A jakie?
No różne.
Tak? Programujesz?
Tak.
Backend czy frontend?
Oba.
Oba. Nieźle.
Nice.
Dominik, czym się zajmujesz w Gregor Media?
Tworzę strony internetowe.
Właśnie przebrałem sobie spodnie, żeby wyglądać jeszcze inaczej na kolejnych etapach naszej dzisiejszej sesji. Jesteśmy już po y, fotkach portretowych do y, stylizacji takiej firmowej. Teraz będzie taka bardziej profesjonalna, poważna. Jesteśmy już po sesji. Jak tam wrażenia, jak praca przebiegła?
No cześć. Yy, cóż, jedenaście osób, trzy outfity, razem wyszło ponad no, prawie sześćset zdjęć. Także jesteśmy już na finiszu i niebawem będziemy oglądać.
Dobra, pokaż, co tutaj wyszło. A w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zostaw łapkę w górę, zostaw dzwoneczek i suba na tym kanale. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!